Joanna Opozda w ramionach tajemniczego przystojniaka. Wiemy, kim jest. Zobaczcie zdjęcie. W sobotni wieczór Joanna Opozda 34 litry bawiła się w towarzystwie przyjaciół, co pokazała na Instagramie. Szczególną uwagę przykuło zdjęcie, na którym widać, jak przytula tajemniczego mężczyznę. To znany fotograf. Co ich łączy? Joanna Opozda to popularna aktorka, która w ostatnim czasie przechodziła trudny okres. Mocno przeżyła rozstanie z Antkiem Królikowskim, który miał zostawić ją dla sąsiadki. Aktorka sama zajmowała się ich wspólnym synem, Vincentem, który urodził się w lutym bieżącego roku, a niedługo po porodzie wróciła również do aktywności zawodowej. Trzeba przyznać, że gwiazda nie próżnuje, pracuje również na Instagramie, gdzie poza treściami sponsorowanymi można znaleźć także urocze kadry z Vincentem oraz jej zdjęcia, które zachwycają fanów. W sobotni wieczór Joanna Opozda postanowiła odpocząć od obowiązków i udała się na imprezę, co zrelacjonowała w mediach społecznościowych. Uwagę fanów przyciągnęło przede wszystkim zdjęcie aktorki z tajemniczym mężczyzną. To fotograf gwiazd. Joanna Opozda przytula tajemniczego mężczyznę. Wiemy, kim on jest. Nie tak dawno Joanna Opozda opowiadała o nowej miłości. Wyznała wówczas, że to nie jest odpowiedni czas. Łączono ją jednak z Malikiem Montaną, z którym widziano ją w pewnym warszawskim klubie. Teraz młoda mama wybrała się na imprezę ze znajomymi, w tym mężczyzną, którego przytulała na zdjęciu opublikowanym na Instastories. Tajemniczy przystojniak, który pozuje do fotografii z Joanną Opozdą, to fotograf gwiazd Andy Lafter. Mężczyzna ma na swoim koncie współpracę z takimi osobami jak Osi Ugonoh, Sandra Kubicka, Małgorzata Foremniak, Tomek Ciachorowski czy Honorata Skarbek. Prawdopodobnie z aktorką łączą go przyjacielskie relacje. Joanna Opozda to popularna aktorka, która w ostatnim czasie przechodziła trudny okres. Mocno przeżyła rozstanie z Antkiem Królikowskim, który miał zostawić ją dla sąsiadki.
Aktorka sama zajmowała się ich wspólnym synem, Vincentem, który urodził się w lutym bieżącego roku, a niedługo po porodzie wróciła również do aktywności zawodowej. Trzeba przyznać, że gwiazda nie próżnuje, pracuje również na Instagramie, gdzie poza treściami sponsorowanymi można znaleźć także urocze kadry z Vincentem oraz jej zdjęcia, które zachwycają fanów. W sobotni wieczór Joanna Opozda postanowiła odpocząć od obowiązków i udała się na imprezę, co zrelacjonowała w mediach społecznościowych. Uwagę fanów przyciągnęło przede wszystkim zdjęcie aktorki z tajemniczym mężczyzną. To fotograf gwiazd.